Mały, ale wariat. Tego na pewno nie można powiedzieć o Hondzie Jazz trzeciej generacji. Ale mały z zewnątrz, duży w środku już bardziej. I pomyśleć, że ten samochód powstał w tym samym kraju, w którym wymyślono ciasne hotele kapsułowe. Dziwne. W tym odcinku dowiecie się wszystkiego, co najważniejsze przed zakupem używanego egzemplarza Hondy o tej muzycznej nazwie. Pamiętajcie tylko, żeby subskrybować ten kanał i zaczynamy. Pierwszy Jazz był produkowany w latach 80. jako wersja hatchback modelu City. Później długa, długa przerwa, generacja druga, aż w końcu trzecia. Jest to auto segmentu B w stylu mikrowana. Ma jednobryłowe nadwozie i widać, że inżynierowie nastawili się na zwiększenie przestrzeni wewnątrz. Z przodu skośne lampy, ładna maska z przetłoczeniem, fajny grill, wszystkie linie schodzą się w klin. Z tyłu niemal pionowa klapa oraz biało-czerwone lampy. W przeciwieństwie do przodu, który zaprojektowany jest z pazurem, tył jest grzeczny, waniasty i obły. Wychodzi na to, że opinia o wyglądzie tego samochodu zależy nie tylko od gustu, ale także od kąta, pod jakim na niego patrzymy. Ta generacja była produkowana od 2008 do 2015 roku z liftingiem w 2011. Wtedy stał się atrakcyjniejszy, bardziej charakterny i upodobnił się do swojego starszego brata, czyli Civica. Pamiętacie odcinek o Civicu, o ksywce UFO? Tam zachwycałem się futurystycznym wyglądem wnętrza. Tutaj jest podobnie, spokojniej, ale na pewno nie nudno. Nawet ta górna część deski rozdzielczej jest fikuśnie zaprojektowana. Spójrzcie zresztą na kratki nawiewu. Lubię, kiedy wnętrze auta zaskakuje, ale jeszcze bardziej cenię sobie, kiedy ten nietypowy układ ma sens, jest ergonomiczny. A tutaj tak właśnie jest. Na pewno najbardziej w oczy rzuciły Wam się te trzy duże, toporne pokrętła, które wyglądają trochę, jakby były tutaj dołożone na siłę od jakiegoś kaloryfera. Ale uwierzcie mi, że naprawdę wygodnie się obsługuje dzięki temu klimatyzację. Mamy to blisko pod ręką, niedaleko kierownicy. Radio osadzone jest na takim jasno-szarym plastiku. Ma monochromatyczny ekran, przyciski dość mocno rozstrzelone, sporych rozmiarów, więc nie powinno być problemu z jego obsługą. Mamy tutaj także pokrętło od głośności. Wszystko jest jasne i proste w obsłudze. Zaraz obok znajdziemy mały schowek z miejscem na długopis. Pod spodem jeszcze jeden schowek, obydwa bardzo surowe. Tutaj jeszcze między nimi taka półeczka, w której możemy trzymać jakieś drobnostki. Jak spojrzycie tam, zobaczycie, że pasażer ma swój własny uchwyt na kubek, który świetnie radzi sobie w naszym teście. Dokładnie taki sam uchwyt jest po stronie kierowcy. Bardzo fajne rozwiązanie i chyba ten kubek już z nami zostanie. Tutaj jeszcze kilka przycisków od włączania klimatyzacji, czy też od podgrzewania lusterek. Pod spodem sporo przestrzeni, na przykład na telefon albo nawet kilka. Mamy tutaj także gniazdo zapalniczki. Dźwignia zmiany biegów, no taka cieniutka, skromna, ze srebrnymi dodatkami. Podłokietnik, w tym przypadku to rozwiązanie niefabryczne, więc go pomijam. W tym miejscu znajdziemy jeszcze kilka wnęk.
Kierownica niczym wyjęta z Civica. Ładny kształt, ciekawe detale, do tego kilka przycisków do obsługi radia czy komputera pokładowego. Niestety na niej najbardziej widać zużycie. Tutaj na tym srebrnym plastiku czy ogólnie na obręczy. Nasz egzemplarz ma ponad 100 tysięcy kilometrów przebiegu i zużycie zauważyłem jeszcze tutaj na mieszku dźwigni zmiany biegów, a także na fotelu. Musiał chyba sporo spędzić w warunkach miejskich. Ogólnie jeśli chodzi o materiały, no w większości są to twarde plastiki, które na szczęście nie skrzypią. Zegary wyglądają dość futurystycznie. Obrotomierz oraz wskaźnik paliwa ukryte są w takich głębokich tunelach ze srebrnymi ramkami. Na samym środku prędkościomierz, a wewnątrz mały ekran komputera pokładowego, który pokazuje najważniejsze informacje o jeździe. Ma także ekonomizer. Wszystko jest czytelne, z czerwonymi wskazówkami, podświetlane na pomarańczowo. Po lewej stronie elektryczne sterowanie lusterkami. Przy prawym kolanie, tuż pod kierownicą, znajdziemy jeszcze jeden malutki schowek. Na drzwiach taki materiałowy panel, jego estetykę pozostawiam waszej ocenie, z podłokietnikiem, który nie jest specjalnie miękki. Tutaj jeszcze sterowanie szybami, a także kieszeń, w której bez problemu zmieścimy półlitrową butelkę. Jeśli chodzi o miejsce, to jest naprawdę bardzo dobrze. Ja mam 177 cm wzrostu, mam ogromny zapas nad głową. Na szerokość też tego miejsca nie brakuje. Spokojnie mogę sobie tutaj zająć wygodną pozycję za kierownicą. Fotele też są całkiem niezłe. Po pierwsze są osadzone dość nisko, co nie jest takie oczywiste w tego typu autach. Poza tym mają dobre trzymanie boczne. No i szeroką regulację. Spójrzcie tylko na to. Możemy spokojnie zrobić tutaj jakąś małą drzemkę. Oczywiście nie podczas jazdy. A teraz zajrzymy, jakie warunki panują z tyłu. To auto sprzyja rodzinom z dziećmi. Spójrzcie, jak szeroko otwierają się drzwi. Do tego tutaj taki spory schowek, w którym zmieścimy na przykład termosik z mleczkiem dla dziecka. Do tego mamy tutaj zaczepy Isofix, dzięki czemu łatwo zamontujemy tutaj dwa foteliki dziecięce. Na początek opowiem Wam o jednej z najfajniejszych funkcji spotykanej w kilku modelach Hondy, czyli Magic Seats. Nic innego jak składane siedzisko, dzięki czemu otrzymujemy ogromną przestrzeń bagażową. Oczywiście kanapa składa się także tradycyjnie. Wtedy mamy płaską powierzchnię wraz z bagażnikiem. Jeśli chodzi o miejsce, no jest naprawdę bardzo dobrze. Siedząc sam za sobą mam spory zapas na nogi, nad głową także. Na szerokość, no dwie dorosłe osoby bądź trójka dzieci. Tunelu praktycznie tutaj nie ma. Na fotelu znajdziemy także kieszeń. Zobaczmy, jak z bagażami. Bagażnik ma 335 litrów pojemności. Jego zalety? Duży otwór załadunkowy, niski próg, a także praktyczny kształt. W środku kilka gadżetów, na przykład haczyki na siatki z zakupami, zaczepy, tutaj taki malutki schowek, pod podłogą miejsce na koło dojazdowe. Zobaczycie tutaj także hak holowniczy. Dość ciekawy dodatek jak dla takiego auta. Bagażnik rowerowy jeszcze rozumiem, ale przyczepy kempingowej raczej bym nie ciągnął. Teraz czas na test walizek.
Wynik naprawdę dobry jak na takie małe auto. Zostaje nam jeszcze trochę przestrzeni na drobne przedmioty. A teraz czas na jazdę. Jakie zawieszenie może mieć proste i bezawaryjne auto? Oczywiście z przodu kolumna MacPhersona, a z tyłu bezobsługowa belka skrętna z wbudowanym stabilizatorem. Zawieszenie zestrojone jest dość sztywno, ale bez obaw. Można komfortowo poruszać się po mieście, jedynie przy większych dziurach będzie jakiś tam dyskomfort. Za to w zakręty można wchodzić szybko i odważnie. Nie każdemu to musi odpowiadać, no ale cóż, marka zobowiązuje. Dzisiaj testujemy egzemplarz z 2010 roku z najmniejszym silnikiem, czyli 1.2 o mocy 90 koni mechanicznych. Najmniejszy, jednak nie taki słaby, zresztą inne wersje są bardzo do naszej zbliżone. 12,6 sekundy do setki oraz prędkość maksymalna 177 km na godzinę to parametry, które wystarczą do jazdy miejskiej. Nie odczujemy kłopotu ani wstydu przy ruszaniu spod świateł. Jednak zaledwie 114 Nm osiągane, kiedy obrotomierz wskaże prawie 5000, zmusza nas do zachowania cierpliwości albo jazdy na wysokich obrotach, bardzo wysokich. Sprawdzę teraz, czy taka strategia pomoże w teście elastyczności. Spróbuję rozpędzić tego Japończyka od 60 do 90 km na godzinę. Pomiaru dokonałem na trzecim biegu, a wynik to 7,9 sekundy. Widoczność jest bardzo dobra, wszędzie sporo okien, nieduże słupki, do tego czujniki parkowania na tylnym zderzaku. Bez problemu da się tym manewrować w mieście. Honda też zadbała o bezpieczeństwo. W teście NCAP otrzymała maksymalną ocenę, czyli 5 gwiazdek. Zobaczmy teraz, jak wygląda sprawa wygłuszenia wnętrza. 90 km na godzinę, decybelomierz, czas na pomiar. Wynik to 60,9 dB. Pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. Równie istotnym parametrem jest spalanie. Sprawdźmy, ile zużyje Jazz podczas jazdy drogą krajową, autostradą oraz w mieście. Wyniki zobaczycie w tabeli, a zbiornik paliwa pomieści 42 litry. Ten model nie należy do tanich aut. Z jednej strony nie był tanio sprzedawany już w salonie. Dodajmy do tego nieposzlakowaną opinię i mamy wysokie ceny na rynku aut używanych. Zaczynają się od około 20, a kończą na niespełna 35 tysiącach złotych. W prawym górnym rogu lub w opisie znajdziecie link do pełnej listy ogłoszeń na Otomoto. Sprawdźcie, być może któryś Jazz wpadnie Wam w oko. Silników jest bardzo mało i są one naprawdę niezawodne. Pod względem konstrukcyjnym prawie identyczne. W sumie niby idealna sytuacja, ale żaden z nich nie schodzi poniżej 10 sekund do setki.
Mamy do wyboru silnik 1.2 i-VTEC 90 koni mechanicznych oraz 1.4 i-VTEC o mocy 100 koni mechanicznych. Tak naprawdę różnica w ich pojemności to około 130 cm3. Naprawdę niewiele. Są to silniki z tradycyjnym wtryskiem, bez turbin, czterocylindrowe z rozrządem opartym na łańcuchu. Za to mają zmienne fazy rozrządu, tylko dla zaworów dolotowych. Większy silnik można było łączyć z automatyczną skrzynią biegów CVT, jednak przy ograniczonej mocy jest to rozwiązanie dla bardzo cierpliwych. Cechą tych silników, nie mylić z wadą, jest konieczność regulacji luzów zaworowych co 40 tysięcy kilometrów. Wspominam o tym, ponieważ to ważna informacja dla fanów LPG. Jest to dodatkowa czynność, którą przy zasilaniu gazem trzeba wykonywać nawet co 20 tysięcy kilometrów. Dlatego warto to dodać do rozważań przed montażem instalacji, jeśli nie chcemy mieć problemów na przykład z gniazdami zaworowymi. Zresztą na instalacji też nie można oszczędzać, ponieważ szybko może się to zemścić na trwałości silnika. Oprócz benzyn mieliśmy do wyboru wersję hybrydową, czyli IMA. Bardzo rzadko, ale warto to odnotować. Silnik 1.3 o mocy 88 koni mechanicznych był łączony z silnikiem elektrycznym o mocy 14 koni. Ten pełnił rolę takiego dopalacza, prawie jak w Need for Speedzie. Nie no, żartuję, nawet nie prawie, ale zawsze jest to jakaś alternatywa wobec dominacji Toyoty na rynku. Wersja hybrydowa miała zmienione lampy oraz grill, więc każdy powinien zauważyć nasze zapędy do eko. Jak już mówię o rzadkich wersjach, to możemy wspomnieć o wersji czysto elektrycznej zaprezentowanej na targach w Los Angeles. Ale obecnie na polskim rynku wtórnym ich nie ma, więc nie ma co się rozwodzić. W ogóle ten model był sprzedawany w różnych odmianach na bardzo różne rynki. I umówmy się, europejski nie był najważniejszym z nich. Honda Jazz na niektórych rynkach nosiła nazwę Fit i występowała na przykład w wersji kombi. Jednak mówię o tym raczej w formie ciekawostki, bo nigdy takiego nie spotkałem i raczej trudno o takie na naszym rynku. Pewnie specjaliści od tej marki mogliby nas zasypać takimi ciekawymi informacjami. Był jeszcze 1.5, wolno ssący z pośrednim wtryskiem o mocy 117 koni mechanicznych. Pomimo wyższej mocy ani moment obrotowy, ani przyspieszenie nie jest imponujące. Poza tym na polskim rynku wtórnym nie znalazłem żadnego egzemplarza do sprzedaży. Awaryjność? Tutaj naprawdę trudno coś powiedzieć. W stosunku do konkurencji Jazz wypada wzorcowo. Powiem kilka słów, bo po prostu nie możemy zostawić tego działu pustego. Po pierwsze korozja, czyli niewielkie ogniska rdzy na klapie bagażnika, choć większym problemem jest zbyt miękki lakier. Zresztą większość Japończyków cierpi na te dolegliwości. W naszym egzemplarzu jeszcze nie jest to widoczne. Do tego zawieszenie, zwłaszcza końcówki drążków kierowniczych, tuleje wahaczy oraz łączniki stabilizatorów. Jednak zazwyczaj możemy wymienić same gumy albo sworznie. Potrafią się też zapiec zaciski hamulcowe, jednak wystarczy od czasu do czasu ostrzej hamować. Zdarzają się też przypadki parujących reflektorów. Najlepsze, że to wszystko jest mało ważne i nie przerwie nam podróży, a kupując zadbany egzemplarz Hondy Jazz, co najwyżej mogą nas spotkać takie właśnie drobnostki. Sprawdźmy, jak koszty serwisowania. Najpierw przegląd zerowy, A następnie poważniejsze naprawy mechaniczne i blacharskie. Czas na krótkie podsumowanie. Napiszcie w komentarzach Wasze propozycje do kolejnych testów, dodając hashtag #MarcinPrzetestuj. A teraz trzy rzeczy, które spodobały nam się w Hondzie Jazz trzeciej generacji. Po pierwsze, awaryjność, a właściwie jej brak. Ten samochód nie powinien nam sprawiać żadnych problemów. Po drugie, rewelacyjne zagospodarowanie przestrzeni. Co ważne, nie brakuje tutaj ani miejsca dla pasażerów, ani dla bagaży. I po trzecie, wygląd. Pomimo ponad 10 lat na karku, nie ma wstydu, żeby tym samochodem jeździć. Oraz trzy rzeczy, które mogą wkurzać w tym modelu. Po pierwsze, uboga gama silnikowa. Jednostki nie są zbyt dynamiczne ani oszczędne. Po drugie, wygłuszenie wnętrza. Dodajmy do tego wysokie obroty i na trasie robi się naprawdę uciążliwie. I po trzecie, stosunkowo wysoka cena. W porównaniu do swoich konkurentów będzie drogo. A ja już bardzo dziękuję za uwagę. Będzie nam super miło, jeśli zasubskrybujesz ten kanał oraz zostawisz po sobie łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Przyczepy kempingowej raczej bym nie próbował ciągnąć, ale teraz już...